Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o zaleceniach pielęgnacyjnych dla skóry wrażliwej. Opowiem Ci krok po kroku, co możesz stosować na właśnie ten typ skóry. Pokażę Ci konkretne produkty z firmy Nu Skin, a także jeden suplement, a poniżej tego filmu w opisie znajdziesz dokładny opis tych produktów i linki bezpośrednio do ich zamówienia. Skóra wrażliwa charakteryzuje się przede wszystkim nadmierną wrażliwością na różne substancje aktywne zawarte w produktach, ale oprócz tego również bardzo mocno reaguje na przykład na zmiany temperatury, tak jak teraz mamy zimę, wchodzimy z zimnego powietrza do ciepłego mieszkania, na zanieczyszczenia środowiskowe, ale przede wszystkim również na stres. Skóra wrażliwa i osoby ze skórą wrażliwą mają nie lada wyzwania, jeżeli chodzi właśnie o pielęgnację tego typu skóry. Jeżeli są to osoby, które właśnie taką cerę posiadają, to koniecznie dajcie znać mi w komentarzu, jak w ogóle sobie radzicie z taką skórą, bo naprawdę nie jest to proste i zdaję sobie z tego sprawę, dlatego przygotowałam zestaw, który się sprawdza u moich klientów i który przynosi wręcz ukojenie dla skóry wrażliwej. Zacznijmy od początku, czyli od demakijażu. Zanim przejdziemy do oczyszczania, to demakijaż i tu mam w ręku produkt To Be Clear z serii Nutricentials. Już Wam pokazywałam nieraz ten produkt i ja go stosuję u siebie codziennie. Mimo że nie mam skóry wrażliwej, ale i tak lubię ten produkt właśnie za jego delikatność, za jego konsystencję, za jego wydajność, za jego nawet zapach, który jest bardzo taki nieuciążliwy. Cała seria Nutricentials firmy Nu Skin to jest seria etnobotaniczna. To jest seria, która jest oparta o adaptogeny roślinne, czyli to są roślinki, które żyją w bardzo ekstremalnych warunkach, właśnie bardzo gorących albo bardzo suchych i muszą się dostosować do tych warunków, żeby przetrwać. Więc zawarte te ekstrakty z adaptogenów roślinnych w serii Nutricentials mają się dopasowywać do warunków atmosferycznych, w jakich aktualnie przebywamy. Więc chociażby ta zmiana temperatury między bardzo zimnym powietrzem, a później ciepłym, suchym powietrzem nie jest dla nas aż tak bardzo uciążliwa, właśnie dla osób z skórą przede wszystkim wrażliwą, tylko sprawia ta seria, że produkty, dopasowując się do tych warunków atmosferycznych, koją naszą skórę i ją chronią, dając jej dokładnie to, czego potrzebuje w tym konkretnym miejscu, w którym aktualnie się znajdujemy. Jest to bardzo ciekawa i inteligentna formuła współczesnych rozwiązań właśnie, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry. Cała ta seria jest wspaniała. Bardzo ją lubię i lubię też na niej pracować, ponieważ no nie zdarzyło mi się, tak jak szukam w pamięci, żeby ktokolwiek nie był zadowolony z mojego polecenia, jeżeli chodzi o serię Nutricentials, szczególnie właśnie osoby ze skórą wrażliwą, bo podchodzę do Was bardzo delikatnie, <laughs> do Waszej delikatnej skóry i chcę Wam doradzić jak najlepsze produkty i akurat seria Nutricentials bardzo mi się w tym sprawdza. Więc zaczynamy od produktu To Be Clear.
Żel, który ma nam zrobić wstępne oczyszczanie, demakijaż, świetnie też zmywa tusz, jeżeli się malujemy tuszem, tak? Pierwszą warstwę podkładu, całe zanieczyszczenie z całego dnia delikatnie, niewielka ilość na dłoń rozprowadzamy razem z wodą, myjemy twarz, zmywamy i przechodzimy do demakijażu. I teraz tak, przy skórze wrażliwej oczyszczanie skóry jest bardzo istotne, ponieważ zależy nam na tym, żeby skóra była oczyszczona, żeby z porów były wymiecione wszelkie zanieczyszczenia, resztki makijażu, kurz, brud, łój i tak dalej. Natomiast musimy bardzo uważać, żeby tej skóry nie podrażnić. I w tym przypadku przychodzi nam na pomoc oczywiście niezawodna technologia Lumi Spa iO. I tak, dobrze widzicie, ta technologia jest również do cery wrażliwej, do cery delikatnej, ponieważ do technologii możemy mieć inne końcówki, możemy te końcówki wymieniać. I tutaj widzicie końcówkę do oczyszczania skóry normalnej, nie normalnej, myślę, tylko normalnej. Natomiast możecie mieć osobną końcóweczkę, która jest do cery wrażliwej i delikatnej. Ona ma bardzo takie delikatne wypustki, które delikatnie naszą skórę oczyszczają, masują, do tego ją pięknie drenują, ponieważ tutaj też pracujemy na udrożnieniu limfy, więc jak najbardziej urządzenie jest również wysoko skuteczne i spełnia wszystkie swoje funkcje przy oczyszczaniu skóry tą głowicą do cery bardzo wrażliwej i delikatnej. Więc to, co potrzebujemy, to technologia Lumi Spa iO, to jest raz. Druga kwestia to jest wybór żelu. Żel musi być do cery również wrażliwej. Nu Skin ma w swojej ofercie aż 5 rodzajów żelu do Lumi Spa iO i osoby z skórą wrażliwą mogą właśnie dla siebie dopasować ten żel. Więc wybieramy technologię Lumi Spa iO, wybieramy końcówkę do cery wrażliwej, to akurat mam w kolorze różowym, ale oczywiście niebieska też jest, i żel do cery wrażliwej. Dodatkowo do tego wybieramy oczywiście napkę z kwasem hialuronowym. Sam kwas hialuronowy nam pięknie skórę nawilża, koi, więc w ogóle ja polecam ten produkt stosować nawet w ciągu dnia, dopsikując zawartość tej buteleczki na włosy, na skórę, na dłonie, ponieważ ten produkt normalizuje poziom nawilżenia skóry w ciągu dnia i szczególnie jak teraz mamy okres grzewczy w zimę, czy w lecie, kiedy mamy pełne słońce, tak naprawdę przez cały rok ten produkt idealnie nam się sprawdza. Więc oczyszczanie to jest To wszystko, czego potrzebujesz, żeby Twoja skóra wrażliwa była pięknie oczyszczona, odmłodzona, świetlista, ale przy tym absolutnie nienaruszona, bo pamiętaj, ja już to powtarzałam wielokrotnie, ale jeżeli to jest Twój pierwszy mój odcinek na moim kanale, to polecam zerknąć w dół i posłuchać o Lumi Spa iO, ponieważ to nie jest szczoteczka, tylko to jest technologia, która ma za zadanie nam oczyścić skórę, nie uszkadzając płaszcza hydrolipidowego skóry. To jest bardzo ważne. To jest technologia, która jest technologią numer 1 na świecie, nagradzana co roku w wielu plebiscytach, w wielu międzynarodowych rankingach. I to jest technologia, która została opracowana naukowo, posiada badania naukowe i jej skuteczność i tak samo bezpieczeństwo jest potwierdzona naukowo i sama stosuję od 5 lat codziennie. Nie wyobrażam sobie życia bez tej technologii i no nie było takiej <laughs> sytuacji, żeby moja skóra była w jakikolwiek sposób podrażniona, czy bariera hydrolipidowa była naruszona, zarówno u mnie, jak i setki moich klientów. Także nie bój się tej technologii. Osobą, z kobietą, mężczyzną z cerą wrażliwą, bo wiem, że to troszeczkę przeraża, ale w tym przypadku absolutnie nie ma żadnych obaw. Po oczyszczeniu skóry oczywiście zmywamy żel, osuszamy skórę delikatnie papierowym ręcznikiem, nie trzemy skóry i przechodzimy do tonizacji. Jeżeli chodzi o tonizację, wracamy do serii Nutricentials i polecam bardzo tonik In Balance. Mamy w ofercie dwa toniki. Ja polecam akurat ten, ponieważ drugi to jest Here You Glow i w jego składzie jest mieszanka kwasów, które mogą wpływać, także mogą delikatnie podrażnić właśnie cerę wrażliwą. Natomiast w tym produkcie zupełnie nie ma w jego składzie nic, co by mogło Cię podrażnić, co by mogło skórę, co by mogło sprawić, że skóra by piekła. Jest jak najbardziej bardzo delikatny, bardzo bezpieczny i spełnia świetnie swoją rolę przywracania pH naszej skórze. Także In Balance to jest krok trzeci, tonizacja. Po tonizacji czas przechodzi na serum i tu to serum dla Was jest po prostu game changerem. To jest serum z serii znowu z Nutricentials, z serii Pumps. I to serum jest ceramidami i postbiotykami, które mają za zadanie zregenerować skórę, która jest na przykład chociażby po zabiegach laseroterapii. Przyspiesza gojenie się skóry, koi skórę, regeneruje, odżywia. To serum będzie dla Was po prostu czymś, z czym się nie będziecie chcieli rozstać, bo ja sama je uwielbiam i od czasu do czasu mieszam z innymi serami z tej serii, ale właśnie skóra po nim jest cudownie ukojona, odżywiona, błyszcząca i to jest produkt, który jest must have w Waszej pielęgnacji. I następnie przechodzimy do nawilżenia na dzień i na noc. Dwie propozycje, znowuż seria Nutricentials. Jeżeli chodzi o dzień, możecie skorzystać z kremu Dew All Day albo Moisturize Me. To są dwa kremy, które są bardzo odżywcze, głęboko nawilżające, kojące skórę, rewitalizujące, ale w żaden sposób nie podrażniające. To jest taka powłoczka, taka mgiełka, która Twoją skórę po prostu pielęgnuje, dba i masz takie uczucie takiego kaszmiru na skórze cały dzień. Jest bardzo przyjemne uczucie i zobaczysz, jak nałożysz dopiero ten produkt na swoją skórę, to będziesz wiedziała, o co mi chodzi. Dodatkowo te produkty, one w żaden sposób nie pozostawiają tłustego filtra na skórze, tylko one się idealnie wchłaniają i czuję, że ta skóra jest nawilżona od środka, a nie taka tłusta powłoka, która zostaje i się przez to waży makijaż i po prostu się czujesz no, w efekcie niezbyt dobrze <laughs> ze swoją cerą, delikatnie ujmując, bo po prostu produkty pielęgnacyjne nie spełniają swojej funkcji. Plus to, że one się tak świetnie wchłaniają, jest podyktowane to wszystko tymi krokami poprzednimi, które zrobiłaś przed ich nałożeniem. Dlatego też użycie Lumi Spa iO jest niezwykle istotne, bo my właśnie skórę w ten sposób przygotowujemy do wprowadzenia, nałożenia na nią kolejnych kroków pielęgnacyjnych i te produkty mają wtedy szansę głęboko się wchłonąć i zadziałać w Twojej skórze, głęboko zadziałać w Twojej skórze, a nie po prostu, że nakładasz na zapchane pory i tą skórę, która nie oddycha, która jest zanieczyszczona i tak naprawdę nakładamy na to kolejną tłustą warstwę i jeszcze bardziej ją zapychamy, więc summa summarum efekt jest taki, że niestety, ale no nie widać efektów tej pielęgnacji. I też są często przez to podrażnienia w przypadku właśnie Waszej skóry wrażliwej, trzeba na to bardzo mocno uważać. Więc na dzień Dew All Day albo Moisturize Me, natomiast na noc już hitowa, niezawodna maska głęboko nawilżająca. Badania pokazują, że nawilża skórę o 180% bardziej. W ogóle rozumiecie, nie 100%, tylko prawie 200% bardziej jest nawilżona skóra po użyciu tego produktu. To jest maska na noc, którą nakładamy przed pójściem spać. Nie grubą warstwę, dosłownie wystarczy odrobinę cieniutkiej warstwy. Idziemy spać i ten produkt nam działa właśnie podczas naszej regeneracji nocnej. Wstajemy rano i skóra jest napita, nawilżona, świetlista, po prostu no cudo. Cudo, cudo, polecam i to nie tylko dla osób z cerą suchą, Boże, przepraszam, wrażliwą, nie suchą, dzisiaj mówimy o wrażliwej, tylko właśnie dla osób z cerą również suchą, z normalną mieszaną, bo ten produkt tak naprawdę nawilżenia nigdy nie jest dość dla żadnego typu cery, więc ten produkt można powiedzieć jest absolutnie uniwersalny, ale dla cer wrażliwych jest też must have, absolutnym. I na koniec oczywiście nie zapominamy o filtrze 50.
To jest też punkt obowiązkowy dla każdego typu cery. Pamiętamy o ochronie. Ten produkt pokazywałam wielokrotnie i będę go pokazywać, nie wiem, bardzo długo, chyba że coś wejdzie nowego, lepszego, ale nie wydaje mi się. To jest 50, krem 50 zarówno na twarz, jak i na ciało, która nie zapycha w ogóle porów. 50 mają to do tego, że one lubią bielić, lubią zapychać, nie są zbyt takie, ciężko trafić jest 50, która byłaby korzystna dla wyglądu naszej cery, czy później na położenie makijażu na taki produkt. Dlatego też kobiety nie zawsze chętnie stosują 50. Natomiast pewnie tutaj nie będzie zbyt wiele widać, chociaż może zobacz, o, zobacz jaki piękny glow. Ja kocham ten produkt jeszcze dodatkowo za glow, który zostawia na skórze, za cudowny zapach, za taką miękkość, taką otulinkę, taką chmurkę. Dosłownie to jest tak rozkoszny i tak premium produkt, który cenowo wychodzi bardzo dobrze i w momencie, kiedy go stosujemy tylko na dekolt, szyję i twarz, ta pojemność się nie kończy. <laughs> Możemy go stosować minimum 4-5 miesięcy, to tak lekko. Serdecznie Wam polecam ten produkt dla każdego typu cery, nie tylko dla cery wrażliwej. I nie zapominamy oczywiście też o kremie pod oczy. Tu wybrałam również serii Nutricentials. To jest krem, który jest w takim delikatnie brzoskwiniowym kolorze. Zaraz pokażę na dłoni. Nie wiem, czy to widać w tym słońcu. I ten delikatnie brzoskwiniowy kolor w momencie, kiedy go rozprowadzimy pod okiem, ma taki efekt odbijania światła. I troszeczkę jest takim jakby produktem trochę jakby korektorem, ale nie do końca, bo pięknie rozświetla tą okolicę wokół oczu, chłodzi dodatkowo, to też jest świetna informacja, koi i spojrzenie jest takie świeże, pełne blasku. Bardzo fajny produkt, również z serii Nutricentials i również bardzo, bardzo wydajny, więc ogromna polecajka, jeżeli chodzi o krem pod oczy. Dobrze, ale co z osobami 30+? Tu jeżeli chodzi o cerę wrażliwą, przychodzi do nas technologia Galvanic Spa. <laughs> Chyba najwięcej wyświetleń na moim kanale ma właśnie filmik z instrukcją, jak używać tej technologii, więc w przypadku cery wrażliwej również ta technologia jest niezawodna. Ona po prostu cudownie koi i głęboko nawilża skórę. Więc jeżeli mamy 30+ i cera jest również wrażliwa, to też musimy uważać z różnymi zabiegami, bo tak jak powiedziałam na początku, wiele substancji aktywnych z przeróżnych produktów nam może zaszkodzić. W przypadku Galvanic Spa nie ma takiego ryzyka. Robimy oczywiście zabieg klasycznie z ampułkami i z kremem peptydowym na końcu, wypełniającym, wygładzającym zmarszczki. I to jest cudowny zabieg anti-aging dla każdego 30+ w warunkach domowych, który Nie uaktywni Waszej cery wrażliwej, ale da Wam spektakularne efekty, jeżeli chodzi o anti-aging i wszystkie związane z tym zalety, tak? Czyli stymulacja odnowy komórkowej, stymulacja produkcji kwasu hialuronowego, kolagenu, do tego piękne nawilżenie, rewitalizacja, po prostu taki efekt liftingu, no i wygładzenie zmarszczek, plus wyrównanie kolorytu, wydobycie na powierzchnię wszelkich zanieczyszczeń, które są w głębi waszej skóry. Bardzo wiele zalet. Serdecznie Was odsyłam do moich odcinków, jeżeli chodzi o Galvanic Spa. Cera wrażliwa jak najbardziej tak. No i na końcu też mówiła, no i na końcu suplement. Powiedziałam na początku, że oprócz pielęgnacji będzie również suplement. I tu genialnym rozwiązaniem są oczywiście peptydy kolagenowe Beauty Focus Collagen Plus. O tym produkcie było wielokrotnie i jeszcze wielokrotnie będzie. Niezmiennie kocham, używam, polecam. No to jest produkt, który działa dosłownie, można byłoby powiedzieć cuda, ale tu cudów nie ma, to jest czysta nauka. Jeżeli chodzi o cerę wrażliwą, to też wy jesteście skłonni do różnych podrażnień, ale też na przykład może występować atopowe zapalenie skóry albo łuszczyca. To są takie jednostki chorobowe. Też ta skóra może być wrażliwa, może być cienka, może być nawet podatna na takie różne zadrapania. Ten produkt powoduje to, że my wzmacniamy m.in. płaszcz hydrolipidowy skóry. Oprócz tego, że to są stymulatory produkcji własnego kolagenu, peptydy kolagenowe, to one dodatkowo jeszcze mają w składzie ceramidy i luteinę. I te składniki razem powodują to, że stymulujemy oprócz kwasu hialuronowego, oprócz kolagenu kwas hialuronowy do produkcji. Nasza skóra jest głęboko nawilżona i to wszystko jest zamykane niejako w środku, ponieważ ceramidy, które są w składzie, i luteina głównie, wzmacnia nasz płaszcz hydrolipidowy skóry. Czyli powoduje, że ta wilgoć, która gromadzi się niejako w naszym organizmie, w naszej skórze, nie odparowywuje. Więc dzięki temu skóra jest wzmocniona, jest taki efekt pięknego glow dzięki ceramidom i jest bardzo zrewitalizowana i jest bardzo ukojona, jest po prostu wzmocniona, więc w momencie, kiedy masz cerę wrażliwą, to szybko zobaczysz rezultaty stosowania tego produktu i zobaczysz, o czym tak naprawdę mówię. Bardzo polecam, żeby całą swoją pielęgnację wzbogacić właśnie o te peptydy kolagenowe, żeby zadziałać nie tylko na zewnątrz, ale również od środka. I tak wygląda gotowy pakiet pielęgnacyjny dla cery wrażliwej.
Tak jak mówiłam, zostawię informację pod tym filmem, spiszę Wam wszystkie nazwy tych produktów, dam Wam linki. Oczywiście na samej górze przypnę link do rejestracji na VIP konto, ponieważ moi subskrybenci, którzy tutaj do mnie trafili, mają ode mnie prezent w postaci linku, który umożliwia rejestrację na VIP konto. VIP konto jest bezpłatne, niezobowiązujące do zakupów, zamawiasz kiedy chcesz, ile chcesz, natomiast daje maksymalną zniżkę na stałe. Czyli macie moje ceny. <laughs> Ja zamawiam w takich samych cenach jak Wy na tym VIP koncie. I tak jak mówię, nie ma żadnych w związku z tym zobowiązań, ale są przeróżne również benefity z tym związane, ponieważ można zbierać również punkty produktowe za swoje zamówienia i później je wymieniać na przykład na bezpłatne produkty. Więc jak Wam się skończy chociażby na przykład żel do Lumi Spa, to za takie swoje poprzednie zamówienie możecie później w następnym miesiącu wyciągnąć za punkty bezpłatnie taki żel. Albo coś innego, cokolwiek będziecie chcieli. Natomiast jak korzystać z tych punktów, jak zamawiać, żeby te punkty dostać, to tutaj się kłaniam ja. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie każdemu odpowiem na pytanie, poprowadzę, możemy wspólne zamówienie, pierwsze zamówienie zrobić razem, wspólnie, pokażę, poprowadzę przez stronę, bo to wszystko jest bardzo proste, więc tak naprawdę możecie również zrobić to sami, ale ja jestem tutaj po to, żeby mieć z Wami kontakt i bardzo się z tego kontaktu zawsze cieszę. Także serdecznie zapraszam, żeby się do mnie odzywać, pytać, komentować i będę wdzięczna za suba i za komentarze, bo to pomoże mi w rozwijaniu mojego kanału. Do zobaczenia przy okazji następnego filmu. Hej, hej!